Witam, z tej strony Shaggy i kolejny boss w instancji Dragon Soul. Tym razem gonimy naszego tytułowego Deathwinga za pomocą statku, który się nazywa Skyfire. I na drodze stanął nam kolejny boss, obrońca naszego tytułowego smoka, czyli Warmaster Blackhorn. Na czym polega cała walka w skrócie? Więc pędzimy sobie na statku. Statek oczywiście, jak wspomniałem wcześniej, ma nazwę Skyfire. I musimy po prostu dogonić Deathwinga, żeby skoczyć mu na plecy. Ale zanim to nastąpi, właśnie będziemy musieli się zmierzyć z tym oto bossem, jego obrońcą. Troszeczkę o tym bossie. Jest to tak zwany smoczy jeździec, który pod swoją komandą ma dość sporą ilość tak zwanych przyzwańców. Tak jak tutaj widać, są to smoczy jeźdźcy, którzy zostali wysłani na nas. I w pierwszej kolejności, zanim spotkamy się z naszym Warmasterem Blackhornem, musimy po prostu pokonać kolejne fale jego współtowarzyszy, jego podwładnych, czyli tak zwanych smoczych jeźdźców. No i co tutaj się dzieje? Co chwila podlatują do nas smoki, z których zeskakują właśnie smoczy jeźdźcy. Musimy ich oczywiście szybko zniszczyć. Dodatkowo smoki ostrzeliwują statek. Oprócz tego, że musimy walczyć tutaj z tymi smoczymi jeźdźcami, musimy też dbać o zdrowie statku. Statek też ma swoją ilość tam jakiegoś wytrzymałości. Niestety, jeżeli będzie bardzo długo obrywał, może spaść, po prostu się rozsypać. Nie wiem, jak to jest w wersji Looking for Raid, bo właśnie na takiej jestem. Na wersji normal, gdzie jest trudniejsza, naprawdę trzeba uważać. I tu była przed chwilą jedna z kolejnych faz walki, gdzie po prostu główny boss za pomocą swojego smoka, na którym jeździ, ten smok się nazywa Gariona, wypuszcza w kierunku statku taki duży, duży strzał jakiejś energii.
który zadaje dość duże obrażenia dla wielu graczy. Aby tego uniknąć, stosuje się taką taktykę, że wszyscy się zbiegają w to miejsce, bo wtedy te obrażenia rozchodzą się równomiernie na wszystkich graczy. Czyli nie na parę osób, które w pobliżu trafią, tylko równomiernie na każdego, więc każdy summa summarum dostaje tych obrażeń mniej. Jest to łatwiejsze do wyleczenia. Cały czas walczymy z kolejnymi fazami tych jego przywołańców. Dodatkowo po lewej, po prawej stronie widać są też smoki, które zostały złapane na harpuny. Tak, ten statek jest wyposażony w takie harpuny, ale to dzieje się automatycznie, my tylko musimy bić i tych smoczych jeźdźców i dodatkowo te smoki. Także walka trwa, kolejna faza ze zbiegnięciem się, tak aby lekarzom udało się wszystkich łatwo uleczyć. To jest idealna walka dla Elemental Shamana, czyli dla mnie skupisko tych przeciwników. O, właśnie wylądował już boss. A dlaczego mówię, że idealna? Ponieważ mogę tutaj używać takich czarów obszarowych jak Chain Lightning, gdzie rażę kilka celów jednym strzałem. No i teraz o samym bossie. Boss wylądował, musimy jeszcze dobić oczywiście bardzo szybko jego tutaj podwładnych. I o samym bossie. Bossa bijemy sobie dokładnie, będąc za jego plecami. Dlaczego? Ponieważ raz na jakiś czas boss wypuszcza takie coś brzydkiego przed siebie i wszystkich graczy, którzy są przed jego nosem, po prostu razi małym takim ogłuszeniem. Taki to jest shockwave. To jest boss uderza w pokład i wywołuje taką falę potężnej energii. Nie dość, że ona zadaje bardzo dużo obrażeń fizycznych i nas ogłusza na 4 sekundy. Czyli jest to bardzo niebezpieczne w przypadku, gdy na przykład dużo lekarzy stałoby w tym miejscu, są na 4 sekundy wyłączeni z walki i boss przez ten czas może kogoś mocno pokiereszować. Tyle w skrócie. W wersji normal ta instancja jest dużo trudniejsza, bo dodatkowo oprócz tego, że musimy walczyć <clears throat> z bossem, z jego przyzwańcami, to raz na jakiś czas pojawia się na pokładzie statku tak zwany saper, taki mały, wstrętny goblin, który niesie minę i próbuje ją donieść do sterowni naszego statku. Jeżeli tam dojdzie, wysadza nasz statek, więc trzeba zawsze jeszcze dodatkowo skupić swoją uwagę na tego małego brzydala. Niestety w tej wersji Looking for Raid jest to troszkę uproszczone i tego nie ma. Tutaj generalnie trzeba tylko uważać, żeby właśnie nie stać z przodu bossa. No i maksymalne obrażenia. Tutaj nie było widać jeszcze, bo ja nie zwróciłem kamery w tą stronę, ale już jest po fakcie. Jeśli wyląduje boss, dodatkowo jeszcze jego smok, na którym latał, czyli tak zwana ta Goriona, lata przez pewien czas i też ostrzeliwuje pokład. Trzeba ją szybko stłuc. Jeżeli się ją stłucze tam do jakiegoś poziomu, to ona po prostu ucieka, zostawia swojego pana. Cóż za tchórzliwa smoczyca, no kto by pomyślał.
No i już jesteśmy na wykończeniu naszego Warmastera. Kolejny boss pobity. Praktycznie teraz zostało nam już tylko skoczyć na grzbiet. Tak, udało się na grzbiet Deathwinga i skończyć z tym bydlakiem raz na zawsze. Rozdanie sprzętu. Tutaj jak widzę nic ciekawego dla mnie nie ma. Jak zwykle zresztą. No i tyle tytułem. Tak w skrócie chciałem wam pokazać kolejnego bossa. W przygotowaniu mam już dwa ostatnie filmy z tej instancji. Zapraszam do oglądania mojego kanału, do subskrypcji, no i piszcie komentarze. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.